Jaki jest miesiąc? Tak na serio. Który jest dzisiaj? Jest 3 października. Jest 27 stopni na dworze. Chciałem zmienić outfit na bardziej taki. Co się dzieje? Dlaczego jest 27 stopni? Już powinno być zimno. Ja cały czas w kroksach chodzę od maja. Chcemy dzisiaj założyć nowy... Ja będę testował nowy uchwyt rowerowy na kamerę. Tym razem metalowy, podobno Xiaomi. Nie wiem, czy to jest prawda. Cały jest metalowy, faktycznie wygląda bardzo solidnie, ale mam pewne obawy. Tak jak są normalne uchwyty rowerowe, które są z plastiku, no to mają pewnie element, na którym się ten element, którym mocuje się kamerę, jest najczęściej plastikowy. Tutaj jest metalowy, co znaczy, że mocowanie, które jest w GoPro i wchodzi w ten uchwyt rowerowy, ma dużo większe szanse na złamanie w przypadku jakiejś tam kolizji czy czegoś. Teraz tak oglądam jeden profit, taki duży, wszystkie śruby, tu jest też taka śruba, żeby dokręcić sobie mocniej, są w jednym rozmiarze i jeden klucz, bardzo dobrze. I teraz próbujemy to złapać. Obawiam się, że to może być problem z tym. Nie mam dzisiaj siły na jazdę rowerem. Jutro pojadę sobie na rower, a dzisiaj lecę na siłownię i na saunę. O Jezu, ale dziwna jest pogoda. Czuję się dziwnie. Nie wiem czemu. O, idę zobaczyć, co się dzieje na dworze. To się dzieje.
No już, prawie, prawie. Po co się kręcisz w tej przezroczystej, jak to się mówi, wyzywającej koszuli? Dobra, bo muszę wracać do pracy, nie się tym swoim koniem zajmować.
Tak wygląda astma u konia.
Zdjęcia?
Tak się leczy astmę u konia.
Prosiłam, żebyś nie...
Postanowiłem, że pójdę sobie na siłownię. Co prawda mam tu sprzęt u siebie, ale pojadę do Błonia, bo tam jest i stół i jeszcze sauna, której tutaj nie mam, więc akurat. Woda się prze...
I po trochę wyszło słabo. No ale cóż, i teraz sauna i do domu. Kończymy na dzisiaj. Zdrówko. Jadę do domu. Trening zrobiony. Taki sobie średni. Nie wiem jeszcze, czy wystartuję w Częstochowie. Ręce są dziwne. Ja jestem wykończony, jestem też na lekach pewnych. No ale i tak trzeba będzie pewnie wystartować. Przynajmniej na lewą rękę. Trzymajcie się. Do zobaczenia następnym razem.